To znaczy, że
Przy mnie?
Mur zamkowy wyrywa klucze.
Przy mnie szczególnie?
Wolność! W końcu możemy być wolni! Mamy falę!
Jeszcze dobrze wielkości.
No.
Co, idziemy teraz do domu?
Jak ciebie nie ma 2 dni, to cię nikt nie biorą, tak?
Ty, i to spóźnienie to też nic
Nie, ja by go nie to nie znaczy.
Tak, teraz w domu jak przyjdzie, to podziękować mi żeby wrócił. Dobre.
Stare świata.
Europa, to jest
Mamo, to jeszcze jest tylko na górze.
Proszę Państwa, przechodząc jeszcze tędy, przez okna możemy podglądać nasze ogrody zamkowe. Przechodzimy teraz i widzimy nasze drzewo, którym się chwalimy, to jest tulipanowiec. Mamy takie dwa, tak?
Kiedy będzie kwitnął? Kiedy będzie kwitnął?
Już zaczyna kwitnąć. Gdzieniegdzie można zobaczyć kwiaty, pojedyncze kwiaty. Na tle, o tutaj, jak patrzymy, to proszę Państwa, po
No rzeczywiście u góry są, no.
Gdzie?
lewej stronie na gałęzi już jest wiele kwiatów.
U góry po lewej stronie widać.
O
No jest.
Jest, jest.
jest, no.
Drzewo wygląda niesamowicie, kiedy jest całe ukwiecone.
Tak.
Czyli za tydzień?
No, prawdopodobnie to wszystko będzie zależało od pogody.
No.
Kwitnie przez cały czerwiec, przekwita na początku lipca.
Ale piękne drzewo.
Mamy dwa takie tulipanowce. Tamten po lewej stronie jest posadzony w latach 60.
Trochę mniejsze widać.
Wtedy to zakłada się tutaj na zamku, wokół zamku ogrody na podstawie projektów profesora Gerarda Ciołka. Ale są też drzewa, które rosną przed zamkiem i z tyłu za zamkiem. Drzewa, które pamiętają czasy dolańskie. Wśród tych drzew jest właśnie ten nasz tulipanowiec. Proszę Państwa, drzwi, które mamy na wprost, prowadzą do części hotelowej. My wchodzimy tutaj. Za czasów leszczyńskich była to największa sala na zamku. Można było urządzić bal, wyprawić ucztę. No i zwróćmy jeszcze też uwagę na ten kartusz herbowy, gdzie oprócz głowy żubra są litery A, D, L, P, B, czyli Andrade Leszno Palatinus Brestansis. Oznacza to Andrzej z Leszna, wojewoda brzeski. To dowód, że tym głównym budowniczym był właśnie Andrzej Leszczyński. Jego ojciec zaczyna budowę zamku, to jest ta część, ale on na podstawie projektów Santigucciego zamek rozbudowuje. No i zostawia też po sobie ślady. Idziemy, proszę Państwa, zobaczyć, jak wygląda nasza ważnym gościom. Tutaj odbywały się różne ważne narady, spotkania, konferencje, a dzisiaj ta część zamku też jest sprzedawana w usłudze i mogą odbywać się różne imprezy. Jeszcze tak na marginesie. Kiedy coś się tutaj dzieje, już Turyści nie wejdą, mamy klasy skróconą. Proszę Państwa, podłogi, które widzimy, to wapienie, które nawiązują do czasów leśnickich, dlatego też tutaj posadzki marmurowe. Mamy stoły dębowe.